Ola ma pomysł na biznes. Myśli o małym bistro, kawiarni czy naleśnikarni. Ma cel i energię, żeby działać. Zaczyna się zastanawiać nad założeniem własnej firmy. Na stronie ekonomia społeczna kropka com kropka p l dowiedziała się jednak, że to nie jest jedyna droga. Zwłaszcza jeśli chce nie tylko zarabiać, ale chce też prowadzić działalność społeczną, na przykład organizować wystawy czy koncerty. W takiej sytuacji Ola może założyć organizację non profit, fundację czy spółkę z o o non profit. Ale czy w non profit da się zarabiać? Oczywiście. Ola może sprzedawać kawę, naleśniki, prowadzić warsztaty czy sprzedawać rękodzieło. Może w tej organizacji pracować. Może mieć przy tym zespół, księgową, sklep internetowy i wystawiać faktury. Ola postanowiła, że założy fundację. Otworzyła kawiarnię z małym sklepikiem, w którym sprzedawane jest rękodzieło. Raz w tygodniu organizuje tam warsztaty dla mieszkańców, a raz w miesiącu koncerty na żywo. A skąd wzięła na to wszystko środki? Fundacja otrzymała ponad dwieście tysięcy złotych na stworzenie i utrzymanie trzech miejsc pracy dla osób z niepełnosprawnością i bezrobotnych. Do tego pozyskała dotację z samorządu na organizowanie warsztatów dla lokalnej społeczności. Do pomocy zaangażowała też wolontariuszy. Teraz chce uruchomić projekt, w którym fundacja będzie wspierała artystycznie uzdolnioną młodzież. Kawiarnia będzie miejscem prezentacji ich prac. Dziś do kawiarni Oli przychodzą rodziny z dziećmi, seniorzy i młodzież. To miejsce stało się ważną częścią lokalnej społeczności. Tworzy coś trwałego i wartościowego. Ty też możesz działać właśnie w taki sposób. Dowiedz się więcej w kursie online, czy organizacja non profit to coś dla Ciebie. Link znajdziesz w opisie.